Dzień dobry Państwu. Powiem krótko. To, co zaraz zobaczycie w wykonaniu pani Doroty Wysockiej-Schnepf, to przekroczenie absolutnie wszelkich granic. Ręce opadają, że ta kobieta jest utrzymywana z naszych podatków łożonych na państwowe media. Posłuchajcie.
Wydany przez Volksdeutscha, zabity przez...
Mama pani Schnepf wysłuchała wystąpienia pana Zbigniewa Ziobry na żywo, które przeżyła bardzo mocno.
Ale ja nie przyszedłem tu wysłuchiwać, naprawdę, no jeżeli to tak ma wyglądać.
Po tym wystąpieniu pana Ziobry przed komisją śledczą mama pani Schnepf w ubiegłą sobotę zmarła.
Wyrazy współczucia, natomiast pani świeci nad jej duszą, ale to trzeba jeszcze ustalić koincydencję zdarzeń. Rozumiem, że pani...
Tak, proszę pana.
No to wie
Rozmawiałam ze swoją mamą po tym wystąpieniu, wiem, jakie przeżyła i wiem, co się wydarzyło dalej. W związku z tym proszę pamiętać, że wasze zarzuty i kłamstwa, pan nie przyjmuje
pani, ale ja pani współczuję odejście osoby bliskiej, jeszcze nie, ale wie pani, zarzuty
Ale
pana przeprosin.
kłamstwa,
I koniec tej rozmowy.
znowuż nie jest pan w stanie normalnie prowadzić rozmowy, panie pośle.
ale pani rozumie, zmarła też pani Barbara Skrzypek.
Panie pośle.
Panie pośle, ja
Ja pani współczuję z powodu śmierci mamy.
Pani
Ja pani
panu powtarzam, że
redaktor.
współczuję.
Pani redaktor.
proszę.
A o jakie słowa Zbigniewa Ziobry jej chodziło? Posłuchajcie tego fragmentu z tak zwanej komisji Sroki. Według Wysockiej-Schnepf sprawa ta będzie miała finał w sądzie.
Przez te 2 lata nie prowadzono żadnych.
No tylko teraz nie ma takich sytuacji w mediach, jak były wtedy.
Media są teraz z panią Schnepf jeszcze gorsze niż były wcześniej, panie pośle. <laughs> Więc zresztą można powiedzieć, że to nazwisko mi się rodzinnie kojarzy.
Mówi pan chyba o tych, w których pan był kilka miesięcy temu, zamiast być na komisji.
Muszę panu powiedzieć, że rodzinnie mi się kojarzy to nazwisko, bo brat dziadka pani Schnepf skazał moją bliską mi osobę na karę dożywotniego pozbawienia wolności polskiego żołnierza.
Ale ja o tym nie mówię. Ja o tym absolutnie nie mówię. To nie na temat.
Więc to jest tradycja pewna rodzinna.
Zadaję panu pytanie bardzo.
Reprezentujemy dwa światy.
I Wysocka-Schnepf twierdziła wczoraj, że to nieprawda. A jak państwo oceniacie jej działalność w państwowych mediach? Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.